Jane, boisz się teraz śmierci?
Nie. Życie jest tylko przechodnim półcieniem. Nędznym aktorem, który swą rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie w nicość przepada. To chyba Szekspir.
Skąd to znasz?
Z liceum. Pan Montgomery nam to recytował.
Kto był twoim nauczycielem w pierwszej klasie?
To było Forceville. Pani Pates.
A w drugiej?
Pani Pates w pierwszej, pani Griffiths w drugiej, pani Stewart w trzeciej, w czwartej pani Peterson. W Richmond mieszkaliśmy przy piątej ulicy, numer dwieście trzydzieści siedem. Obok Thompsonów. Pan Thompson pracował na kolei, na warsztacie. Pewnej niedzieli zabrał nas tam i pokazywał lokomotywy. Był Eryk, Mary Lou, Florence i ja. Florence to moja kuzynka. Pamiętam ją.
Pani White?
Odeszła.
Ewo?
Obie odeszły.
Ewo Black!
Mówię, że odeszły. Jestem tylko ja. Wiem to. Czuję. Pamiętam. Pamiętam mamę, tatę i Bonnie. Wszystko pamiętam.